Taki mecz przyjaźni, przynajmniej raz w sezonie, to jest naprawdę coś, coś bardzo fajnego i myślę, że to zachowanie kibiców obydwu zespołów jest, jest godne podkreślenia, godne uwagi, bo, bo naprawdę atmosfera była wyśmienita. Natomiast co do meczu, my w pierwszej połowie chyba za bardzo chyba wzięliśmy sobie do serca ten, że to jest mecz przyjaźni i trochę, trochę zabrakło nam pazerności na, na, na strzelanie bramek. Znowu e, skuteczność nasza była na poziomie zerowym, natomiast e, na nieszczęście dołożyliśmy do tego również kilka sytuacji pod naszą bramką, gdzie Lechia, szczególnie ta jedna sytuacja, gdzie Mariusz Pawełek interweniował i ta piłka przeszła tuż obok słupka, stworzyła sobie bardzo groźną sytuację i mogła wyjść na prowadzenie. To był trudny moment. No, w tym momencie yy, nie każdy, że tak powiem, chciał wykonać tą jedenastkę. Ja zapytałem, powiem tylko tyle, że kilku zawodników zapytałem, czy, czy chce, chce strzelić. Prawie wszyscy mi odmówili. Patryk był tą osobą, która się jednak zdecydowała, czuł się pewnie i, i dał nam prowadzenie. W takim ważnym momencie wziął na siebie ciężar odpowiedzialności i myślę, że to jest godne podkreślenia. Pierwsza moja decyzja była, żeby strzelał Paweł, ale już widziałem, że ma tą piłkę w rękach i wiedziałem, że, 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 że będzie chciał uderzyć ten rzut karny i, i dobrze, że tak, że tak się stało. Natomiast to, co mu nie wyszło na Legii w zeszłym roku, wyszło mu dzisiaj, czyli ten, ta podcinka tym razem weszła, chociaż parę minut później miał podobną sytuację sam na sam i, i podał bramkarzowi prosto do rąk. No ale cieszę się, że Paweł strzelił dwie bramki, ma dwanaście bramek po czternastu kolejkach, to jest bardzo dobra średnia, aby, aby ją utrzymał. Natomiast dla mnie bardzo charakterystyczne i takie symptomatyczne jest to, jak drużyna zareagowała po strzelonej pierwszej bramce. Nagle przeobraziła się w tą Wisłę, której chyba wszyscy, wszyscy, na którą wszyscy czekamy. Nagle to ciśnienie, ta, te nerwy z zawodników zeszły i, i na akcję, na bramkę Lechii sunęła akcja za akcją i naprawdę mogliśmy tych bramek dużo lepiej, dużo więcej strzelić, ale przede wszystkim jakość gry, przede wszystkim zawodnicy nie, nie bali się grać jeden na jeden, grać z pierwszej piłki.
No cóż, żeby tutaj sprawić jakąkolwiek niespodziankę z takim zespołem jak Wisła, to na pewno trzeba wykazać ogromną determinację, konsekwencję taktyczną, no i mieć odrobinę szczęścia. E, determinacji nam nie brakowało. trzy cztery razy do momentu straty bramki też mieliśmy szczęście do tej, do tej siedemdziesiątej minuty.
A natomiast po stracie bramki zabrakło nam zdecydowanie konsekwencji. Nie można grać otwartego futbolu. Z Wisłą futbolu takiego wariackiego, bym nawet powiedział, i, i, i tyle było, ile było tyle determinacji, tyle samo było głupoty w tych ostatnich dwudziestu minutach. I to jest taki ogromny minus, jeśli chodzi o to spotkanie i, i, mój, i mój zespół.